Witam serdecznie i zapraszam do lektury 43 numeru Tygodnika Katolickiego Niedziela, który w tym tygodniu pojawia się z dodatkiem nie tylko dla seniora. Na początku zachęcam do przeczytania wstępniaka redaktora naczelnego, który wraz z rozpoczętym rokiem wiary nawołuje do pamięci o błogosławionym Janie Pawle II, który był świadkiem wiary, jakiego ludzie dzisiaj potrzebują. Jak podkreśla ksiądz redaktor, rok wiary jest okazją, by zaczerpnąć z głębokości jego wiary i nie tracącej na aktualności nauki. 22 października obchodzone będzie wspomnienie błogosławionego Jana Pawła II, papieża. Dlatego z tej okazji na łamach Niedzieli publikujemy wywiad z autorem biografii papieskiej Kres i Początek, profesorem George'em Weiglem. Z rozmowy dowiedzą się Państwo, jak w ogóle doszło do napisania papieskiej biografii oraz dlaczego dzisiaj więcej się mówi o kryzysie Kościoła, aniżeli o kryzysie kulturowym. Rozmowę przeprowadziła Milena Kindziuk. Tygodnik Niedziela objął patronat medialny nad filmem Bitwa pod Wiedniem. Na stronie 10 publikujemy recenzję filmu autorstwa Witolda Dudzińskiego. Być solą, aby ocalić to, co prawdziwe. To tytuł rozmowy z arcybiskupem Wacławem Depo, metropolitą częstochowskim, przewodniczącym Rady do Spraw Środków Społecznego Przekazu Konferencji Episkopatu Polski, którą przeprowadził redaktor naczelny ksiądz Ireneusz Skubiś. Rozmowa dotyczy m.in. przesłania biskupów katolickich w Polsce i prawosławnych Rosji do naszych narodów, a także Wielkiego Marszu w obronie telewizji Trwam, która ubiega się o przyznanie miejsca na cyfrowym multipleksie. Wiara jest oddechem Boga. Redaktor Katarzyna Wojnarowska zebrała wypowiedzi kilku osób na temat wiary, jej przeżywania i miejsca, jakie zajmuje w życiu człowieka. O tym, że wiara bez uczynków jest martwa, wie każdy, ale czy w życiu zawsze o tym pamiętamy? Zachęcam do zapoznania się z sondą Niedzieli na rok wiary. Warto sięgnąć do tekstu Janusza Wojciechowskiego zatytułowanego Pokrętna droga do totalitaryzmu w mediach. Tekst dobitnie pokazuje, jak obecna władza nie tylko chce ograniczyć wolne media, ale wprost chce je zniszczyć, poprzez m.in. podwyższenie opłat koncesyjnych. Czyli walki z katolickimi mediami w Polsce, ciąg dalszy. Jak już wspomniałam na początku, w tym numerze znajduje się dodatek nie tylko dla seniora, a w nim cenne informacje i porady. Redaktor Anna Wyszyńska podpowiada, jak uniknąć zatrucia tlenkiem węgla. Margita Kotas zastanawia się, czy szczepienia są 100% ochroną przed grypą, a ksiądz Jacek Molka w rozmowie z psychiatrą Markiem Sternalskim pyta o sposoby radzenia sobie z depresją.
To tylko wybrane tematy i artykuły, które zamieściliśmy w najnowszym wydaniu Niedzieli. Mam nadzieję, że każdy z Państwa znajdzie coś dla siebie. Zachęcam do nabywania naszego tygodnika i dzielenia się nim ze swoją rodziną i znajomymi. Niech dobra prasa katolicka będzie w każdym polskim domu. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę dobrej lektury.